O kurwa. Patrzcie, patrzcie, to coś odpierdala. Patrzcie, kurwa, państwo. Chuj na moim polu, kurwa. W aucie nikogo nie ma. A ten kurwa co on robi? Kurwa, kukurydzę kradnie. No ja pierdolę. A kurwa, zobaczymy chuja. No, zaraz zobaczymy. No kurwa, znowu się włączył. A już ja. Zobaczymy. O, i teraz chcę uciekać, skurwysyn, tak? A zobaczymy, co to jest. O, kukurydza, kurwa, jest. O, to co jest, kurwa?
No co kurwa, spierdalaj z tą kamerą.
Zaraz ci przypierdolę, skurwielu, co jest, kurwa? Choraj, ty, kurwa, ty pedale, ty jebany, ty. Kamieniem chuja pierdolonego, a kurwa, na policję dzwonił. A chuja, kurwa, dojedziemy. Skurwiel. Tak? Co, kurwa? Coś się dzieje, zawraca, skurwysyn. Tak? Jeszcze mało, kurwa, nakradł się. Mojej kukurydzy. No ciekawe, kurwa, co będzie robił. Patrzcie, kurwa. No teraz to już w ogóle dzwonię na policję, kurwa. To już dzwonię, bo nagrywamy chuja. Tak? Kurwa. Faka mi pokazał, skurwiel jeden. Jeszcze no? Ha! Teraz to już w ogóle go dojadą.